Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku mury szkoły opuściły tysiące uczniów. Budowlanka wychowywała i uczyła całe pokolenia Pilan. Wielu z nich nie ma już na tym świecie, podobnie jak i nauczycieli, o których nadal pamiętają dawni uczniowie.
Bardzo byłam, wie pan co, związana ze, ze szkołą. Było bardzo mile. Już nasze nauczyciele nie żyją. Był inżynier Szlachcic, pan dyrektor Toboła był, później był pan Wasyl, którzy już nie żyją, ale było bardzo rodzinnie, bardzo byli tacy przyjaźni, że żeśmy szli do szkoły to tak jakbyśmy w domu rodzinnym byli.
I właśnie między innymi po to, żeby przypomnieć o dawnych chwilach, spotkano się w auli Akademii Nauk Stosowanych w Pile. Dawni absolwenci i nauczyciele opowiadali tym obecnym o bogatej historii budowlanki.
Ogromna radość, bo no, szkoła z tradycjami to zupełnie inna bajka niż zaczynać coś od początku. Ale z drugiej strony cały czas czuję tą presję, że nie wolno mi zawieść tych, którzy prowadzili szkołę przede mną i chcę im dorównać po prostu, więc staramy się cały czas podnosić sobie poprzeczkę.
Spotkanie w Akademii Nauk Stosowanych to nie jedyny element obchodów sześćdziesięciolecia szkoły. Poza tym odbyła się jeszcze uroczysta msza święta, a także wernisaż prac zarówno absolwentów, jak i obecnych uczniów budowlanki.